Otóż dostaliśmy najmniej, co można. Pół kadencji funkcji bardzo prestiżowej, prestiżowo rzeczywiście niezwykle wysoko ustawionej także w skali międzynarodowej, ale jeżeli chodzi o realne wpływy, no powiedzmy sobie niespecjalnie potężnej. Czyli przy założeniu, że i tak ta część Europy, czyli w istocie Polska musiała coś dostać, no to dostaliśmy tutaj bardzo, bardzo niewiele. A jeżeli
Pani profesor prosi o jakąś ripostę.
Czy mogę tutaj się nie zgodzić, bo dla mnie miarą sukcesu w Unii, nawet tej polizbońskiej, jest, czy oddanie części autonomii decyzyjnej powoduje, że ma się paradoksalnie większą suwerenność w tym znaczeniu kontroli nad sobą i swoimi problemami. Czy się zyskało w poszczególnych politykach coś, co jest większą szansą niż gdybyśmy byli sami. I paradoks polega na tym, że ta nowa sytuacja to odejście od tego gorsetu schumanowskiego, przeregulowanej Unii, Unii ujednolicającej, zwiększyła szansę, jeżeli się ją będzie umiało wykorzystać. I dla mnie najbardziej dramatycznym elementem w polityce wobec Unii rządu Tuska i zresztą osobiście marszałka Komorowskiego było to, że nawet nie wykonał tej pracy, którą Konstytucyjny Sąd Niemiecki nakazał Bundestagowi, żeby dopasować procedury, żeby skonsumować te elementy władzy, które daje traktat. Także, a z drugiej strony strategia rządu Tuska była tylko uczynić prezydencję polską tam za rok widoczną i właśnie wprowadzić ludzi. Ale dla mnie najważniejsze jest, czy reguły gry dadzą się przełożyć na większą sterowność, paradoksalnie, mimo że mamy mniej autonomii. I to wymaga kunsztu w budowaniu instytucji i wyobraźni. I ja uważałam, że prezes jest sceptyczny wobec traktatu, bo z wrodzonym sobie pesymizmem nie wierzy w urzędników, nie wierzy, no to co zresztą mówiłeś, nie wierzy w zdolność państwa skonsumowania tej szansy. Bo to jest szansa, która może przerodzić się w porażkę, jeżeli się nie używa.
to jest tak, ja mówiłem w tej chwili o sprawach takich najbardziej rzucających się w oczy, jak sądzę, najlepiej zrozumiałych w takiej dyskusji, gdzie no nie tylko specjaliści uczestniczą. Ta sprawa oczywiście też powinna być podniesiona i tutaj dziękuję, tylko że to jest kwestia, o której byśmy musieli rozmawiać jeszcze dłużej, bo my byśmy musieli wtedy rozmawiać już nie tylko o sprawie polskiej elity politycznej sensu stricto, ale także o sprawie elit szerzej rozumianych, w tym elit prawniczych, bo to na tym poziomie tutaj musiałyby zapadać decyzje. Przecież inicjatywy tego rodzaju z naszej strony występowały. No, trudno mówić Naraz o wszystkim. Myśmy tego rodzaju inicjatywy podejmowali, mamy takiego znakomitego prawnika, który się tym zajmuje, natomiast tu mamy do czynienia z pewnym murem na poziomie już tak jakby troszeczkę innym. To znaczy na tym poziomie, który odnosi się właśnie do postawy tych elit, chociaż nie rezygnujemy i ciągle jeszcze liczymy na to, że pewnego rodzaju analogię z sytuacją, która była po traktacie akcesyjnym, gdzie jednak Trybunał Konstytucyjny uznał, że konstytucja jest najwyższym prawem w Polsce, że te analogie może w jakimś momencie też zadziałają. Ale ja chciałem Państwu tylko uświadomić jedno, że mianowicie ten traktat w tej chwili funkcjonuje w sposób, który przede wszystkim wzmacnia zjawisko, no, które mimo wszystko określiłbym w ten sposób. Mamy do czynienia z ciągłym przejmowaniem różnego rodzaju mechanizmów regulacyjnych przy utrzymywaniu w tych właściwych centrach decyzyjnych, którym są największe państwa, w gruncie rzeczy dwa, realnych mechanizmów czy realnych czynników odnoszących się do rzeczywistej siły. Bo sądzę, że nie jesteśmy w stanie w tej chwili przedyskutować całości spraw Unii Europejskiej, całego mechanizmu podejmowania tam decyzji, mechanizmu międzypaństwowego, mechanizmu grup nacisku, który jest tutaj niesłychanie ważny, no, relacji między tymi dwoma mechanizmami, relacji między mechanizmami, które są budowane przez grupy nacisku ekonomicznego i przez innego typu grupy nacisku, które dzisiaj też w Unii Europejskiej są bardzo mocne, działają w dużej mierze poprzez Parlament Europejski, ale działają także innymi metodami. To jest materia niesłychanie skomplikowana, tylko żeby podjąć w tym bardzo skomplikowanym mechanizmie grę w polskim interesie, ja się nie boję używać tego określenia, wszyscy tak naprawdę grają tam we własnym interesie, potrzeba dysponować pewnym zespołem, przy czym to nie jest tylko zespół ludzi wysłanych do Unii, tylko to jest zespół znacznie szerszy. To jest kwestia postawy szerszych elit, ich stosunku do własnego państwa, własnej suwerenności, własnych interesów, ich poczucia tożsamości, ich lojalności, znaczy miejsca, gdzie lokują swoją lojalność. To jest rzeczywiście problem, powtarzam, bardzo w polskiej sytuacji trudny, bo tutaj doszło do różnego rodzaju, można powiedzieć, zamieszań, ale wydaje mi się, to już w tej chwili abstrahuję na chwilę od tego głównego toku dyskusji, że możemy mieć tutaj także do czynienia z różnego rodzaju procesami pozytywnymi. Procesami pozytywnymi, które różnego rodzaju negatywne mechanizmy będą łagodziły, a może z czasem nawet znosiły. W każdym razie Jestem głęboko przekonany, że w Unii Europejskiej można podjąć grę w polskim interesie i można ją podjąć na różnych poziomach, jednocześnie zwracając się na różne sposoby do polskich elit, by zechciały jednoznacznie swoją lojalność umieścić, ulokować i żeby w tej grze uczestniczyły. Tutaj jeszcze raz powtarzam, ogromnie istotne są elity prawnicze. I wreszcie, proszę Państwa, kwestia klientyzmu, która tutaj stanęła. No, odrzucenie klientyzmu to była podstawa naszej polityki w ogóle, polityki, kiedy byliśmy przy władzy i oczywiście ja całkowicie podtrzymuję. Klientyzm jest najgorszym sposobem uprawiania polityki, który po prostu nigdy do niczego dobrego nie prowadzi. Wyobraźmy sobie, że my redukujemy nasze ambicje polityczne do takiego zupełnie najniższego poziomu. Że właściwie poza takim interesem ekonomicznym, interesem trwania, takiego najprostszego trwania, żadnych interesów nie mamy. Czy z tego punktu widzenia klientyzm jest dobrą metodą? Otóż jest złą metodą, sądzę, że się ze mną zgodzisz. To jest także z tego punktu widzenia bardzo zła metoda, bo się wtedy nawet tych najbardziej skromnie, najbardziej w sposób samoograniczający się interesów nie zrealizuje. I dlatego on musi być odrzucony. On ma jeszcze pewną cechę, to znaczy on musi być odrzucony jawnie. To znaczy kancelarie dyplomatyczne świata i te blisko nas, i te dalej muszą wiedzieć, że polskie władze taką politykę odrzucają. No, ostatnio było kilka sygnałów z tego punktu widzenia naprawdę bardzo niedobrych. Nie chcę w tej chwili wchodzić w szczegóły, ale było kilka sygnałów bardzo niedobrych i to można powiedzieć nie tylko na tym dotychczasowym azymucie, ale także jeszcze na innych. I to jest w najwyższym stopniu niepokojące. Ja mogę Państwu powiedzieć, że z całą pewnością tego rodzaju polityki akceptować nie będę.
Panie,
I wreszcie jest już ostatnia sprawa i tylko jedno słowo Rosja.
właśnie chciałem powiedzieć.
Rzeczywiście trzeba się zwracać do społeczeństwa. Rzeczywiście polityka udawania, że jest inaczej niż jest i to się w bardzo krótkim czasie sprawdza, nie prowadzi do efektów właściwych. No, na tym tle oczywiście zawsze trzeba stawiać sprawę katastrofy, to jest kwestia naszego honoru, naszego interesu, naszej suwerenności także, no, naszej przyzwoitości w sensie takim ogólnospołecznym, ogólnonarodowym. Nie chciałbym, żeby dzisiaj ta sprawa była tutaj przedmiotem dyskusji, ale chciałbym Państwu powiedzieć, że tak to widzę i że pod tym względem z całą pewnością Nie będę człowiekiem gotowym do tego, żeby przyjąć w tej sprawie zasadę, która w ogóle nie jest przyjmowana nigdy w stosunkach międzynarodowych i w ogóle rzadko jest przyjmowana w stosunkach międzyludzkich, nawet w stosunkach rodzinnych, jeżeli przyjrzeć się regulacjom prawnym, ona jest bardzo często nieprzyjmowana.